Od trzydziestego pierwszego sierpnia każdy pieszy, który porusza się po zmierzchu po drodze poza obszarem zabudowanym, musi mieć odblask umieszczony w sposób widoczny dla kierujących. Za brak elementu odblaskowego grozi mandat od dwudziestu do pięciuset złotych. Dotychczas taki obowiązek dotyczył tylko dzieci poniżej piętnastego roku życia.
Na początku przez cały wrzesień policjanci pouczali, przypominali, no ale wiadomo, że jeżeli są przepisy, to oczywiście nie można ich łamać, a policjanci muszą je respektować. Od października policjanci ujawnili blisko sześćset wykroczeń polegających na braku od, odblasków u pieszych. Pouczonych zostało ponad trzysta pięćdziesiąt osób, ukaranych mandatami ponad dwieście jedenaście wniosków skierowano do sądu.
Warto pamiętać, że pieszy na drodze nie ma takiej ochrony, jaką ma kierujący czy pasażer samochodu. Nie chronią go pasy bezpieczeństwa, poduszki powietrzne czy kurtyny, dlatego tak ważna staje się jego widoczność na drodze.
Pamiętajmy, że osoba, która ma odblaski, widziana jest już z odległości tysiąca stu pięćdziesięciu metrów, natomiast ta, która nie ma, dopiero z czterdziestu. Robi się coraz chłodniej, robi się coraz ciemniej. Faktycznie na tych nieoświetlonych drogach, na tych nieoświetlonych poboczach bardzo ciężko zobaczyć kogoś, a wiadomo, że teraz ludzie ubierają się na ciemno, bo jest chlapa, nie chcą zabrudzić swojej odzieży.
Elementami odblaskowymi mogą być przedmioty doczepiane do ubrania, opaski, kamizelki oraz smycze. Ważne jest ich umieszczenie. Odblaski zaleca się umieszczać na wysokości kolan lub dłoni, w okolicach środka klatki piersiowej i pleców. Wówczas będziemy mieli pewność, że są dobrze widoczne dla innych uczestników ruchu drogowego.